Witam Was serdecznie na moim kanale Ezo Tarot. Kochani, dziś robimy czytanie kim dla niego, kim dla niej jesteś, tak? Czyli uczucia związane z tą osobą, relacja między Wami. Zobaczymy, co nam się w kartach dzisiaj pokaże. Ostatnio nagrywałam dla Was znaki zodiaku, chociaż jeszcze nie wszystkie udało mi się nagrać, jeszcze zostało mi kilka, ale mam nadzieję, że nadrobię to w tym tygodniu, żebyście wszyscy mieli już gotowe czytania na ten miesiąc. A teraz, kochani, witam wszystkie osoby, które są po raz pierwszy na moim kanale. Jeżeli nie oglądaliście, nie byliście ze mną jeszcze, to pokrótce powiem. Z reguły robię czytania na zasadzie wybierz kartę, czytania, które z Wami synchronizują, które do Was przemawiają, czyli tak jak tutaj mam dwie karty, karta numer 1 i karta numer 2. Wy, kochani, przyglądacie się tym kartom, wybieracie sobie kartę, która najbardziej do Was przemawia, która coś do Was mówi, która informuje Was o czymś, tak? Zobaczymy, co się w kartach dla Was wtedy pokaże, czy jakąś informację karty dla Was mają. Kochani, nie przedłużając, bez zbędnego przedłużania. Mamy kartę numer 1. Pokażę Wam z bliska. Karta numer 1, przyjrzyjcie się tej karcie. Karta Nowa Ziemia. To się już dzieje. Wytrwaj w podtrzymywaniu swojej wizji. Czyli jeżeli masz jakieś wizualizacje, tak, afirmacje, to podtrzymuj swoje wizje, swoje pozytywne myślenie. To jest karta numer 1, karta Nowa Ziemia. Coś, co stoi otworem przed Tobą, lub jeżeli wolisz, możesz wybrać symbol. Tu mam księżyc do karty numer 1. Karta numer 2. Zatrzymaj, przystopuj, pomyśl, zastanów się, tak? Tu mamy kartę Ciężar Świata, czyli granice, które narzuca Ci świat, obecne życie, to co się dzieje w Twoim życiu na ten moment. Granice odpuść, nie wszystko to Twoje brzemię, tak? Czyli nie noś na plecach całego ciężaru świata. I możesz synchronizować lub wybrać numer 10. To zastanówcie się, kochani, zastopujcie, zatrzymajcie, pomyślcie. W momencie, kiedy będziecie gotowi, przechodzimy do czytania dla karty numer 1. Czyli, tak jak mówiłam, kim dla niego, kim dla niej jesteś.
Mam kartę.
Numer 1 dla Was. Postawię dzisiaj też kartę anielską odpowiedź, anielską radę, jak kto woli. Przetasuję, zobaczymy, co przy tej relacji między Wami nam się w kartach tutaj pokaże, jaką odpowiedź dadzą Wam anielskie. Widzieliście, karta mi wypadła.
Karta, która wypadła, dosłownie wyleciała z talii dla Was, to jest tak. Wszystko, o czym myślisz, wszystko, o co prosisz, dla Ciebie będzie wysłuchane. Tak. Czyli wszystko, co dotyczy Twojego pytania, co dotyczy Twojej troski, tak? Zamartwiania się, wszystko zadzieje się na Twoją korzyść. Tu mamy do karty numer 1. No i kochani, przechodzimy do czytania. Oczyszczę sobie karty. Oczyszczę sobie karty przy świecy i zaczynamy. Najważniejsze pytanie rozdania, rozkładu kart. Kim dla niego jesteś? Kochani, jeżeli macie jakieś tematy, jeżeli chcecie, żebym Wam nagrała jakieś czytanie, oczywiście piszcie w komentarzu. Postaram się zrobić dla Was rozkłady, takie, o jakich myślicie, jakie chcielibyście, żebym dla Was zrobiła. Pamiętajcie, że czytania są ogólne, nie z każdym mogą oczywiście z każdym, ale nie muszą z każdym synchronizować, tak? O, widzicie? Zobaczcie. No szaleństwo, szaleństwo. Właśnie tak czasami się dzieje, jak karty szybko przed moim rozłożeniem, wybraniem przeze mnie same chcą coś powiedzieć. Kochani, kim dla niego jesteś? Na ten moment pokazuje mi się rozstanie między wami lub brak kontaktu, lub relacja w zawieszeniu. Powiem wam, że jesteś dla niego wyzwaniem. Wyzwaniem. Ta osoba nie spodziewała się tego uczucia. To uczucie jest dla niej jak brzemię, jak coś, czego wcale by nie chciała doświadczyć. To uczucie, które ma w sercu do was, bardzo męczy tą osobę. Bardzo. Gdyż ta osoba broni się przed uczuciem, broni się przed stałą relacją, broni się przed związkiem jakimkolwiek, przed zobowiązaniem. Dlatego jest tak umęczona. Jest to uczucie, ona toczy walkę wewnętrzną z tym uczuciem do was. Jak gdyby próbuje się wyrzec tego uczucia, próbuje je w sobie zabić, jednocześnie ponosząc klęskę. Ta osoba jest skupiona na sobie, przynajmniej próbuje skupić się na sobie, próbuje zachować zimną twarz, próbuje wam nie pokazać tego, co czuje, udaje przed wami. Widzę kartę, która mówi, że ty dobrze znasz i wiesz, co ta osoba czuje. Widzisz to w jej oczach, odczuwasz jej energię, tak? Nawet na pograniczu tej bratniej duszy, o której często mówię, że w kartach mi wychodzi. Ta osoba jest bardzo skryta. Może być to osoba, która była zraniona wcześniej jakimś związkiem, jakąś relacją, ale również pokazuje mi się tutaj osoba, która jej doradza niezbyt korzystnie. Jak gdyby odciąga ją od pewnych rzeczy albo daje jej do zrozumienia, słuchaj, po co ty się w to wpchasz, po co się w to angażujesz, tak? Na takiej zasadzie.
Także no, tak mi się to pokazuje. Jest zranione serce, ale ta osoba nie chce się przyznać do tego, kochani. Nie chce. Czy w energii męskiej, czy żeńskiej, ona nie chce się przyznać. Ona udaje, że brzydko mówiąc, po niej to spływa jak po kaczce, tak? Zobaczymy, co czuje do ciebie ta osoba. Masz karta mi tutaj Co ta osoba do ciebie czuje? Bardziej wychodzi mi, że ta osoba czuje przy tobie radość, spełnienie, doświadcza twojej miłości, doświadcza tego, że tobie na niej zależy, tak? Na niej, na tej osobie zależy. Doświadcza zrozumienia z twojej strony, chociaż nie do końca, ale jak gdyby ty tłumaczysz wszystkie jej wady. Próbujesz obrócić je w coś pozytywnego. Tak? Tak mi się pokazuje. Widzicie, karty wcale nie mówią, co ona czuje do ciebie. Tak jest skrytą osobą, kochani. Tak skrycie, tak ukrywa te uczucia. Bardziej pokazują, co czuje, gdy jest przy tobie, co ty wnosisz w jej życie, tak? W jej energię. Ta osoba jest taka dumna jak paw, taka, nieraz może będę powtarzać to słowo narcystyczna, bo to bardzo dobre określenie i ogólne dla takiego właśnie, dla takiej osoby skupiającej się na sobie. Co ona czuje do ciebie? Powiem wam szczerze, że wychodzi mi karta, że jest trochę wami rozczarowana, zraniona, nie spodziewała się czegoś z waszej strony. Być może jakiegoś podsumowania jej lub coś powiedzieliście tej osobie coś, czego ona się po was nie spodziewała. Ale widzę tutaj, że to jest słuszne stwierdzenie. Daliście tej osobie, tej partnerce, partnerowi do myślenia, tak? Zobaczymy, kochani. Wiecie co, ja wezmę kartę wspomagającą mnie tutaj w tych uczuciach. Ja zobaczę talią uzupełniającą. O, widzieliście to? No normalnie one po prostu wyrywają mi się przy tej karcie numer 1, przy Was. Widzę, że bardzo burzliwa relacja to musi być, bo karty bez powodu tak nie wyrywają się z rąk w cudzysłowiu. Co ta osoba czuje do ciebie? Wiecie co? Ona ma szczere uczucia do was, mimo że nie potrafi tego okazać i mimo że wy jesteście tu zmęczeni tą relacją i mimo tego, że ona nie potrafi wybrać między wami a tym, czego naprawdę chce i czego potrzebuje, nie potrafi zdecydować. I często tu mi się pokazuje w tej karcie to, że ona może robić dwa kroki do przodu, trzy do tyłu. To tu też ona czeka jak gdyby na krok z twojej strony lub kontakt z twojej strony.
Ale uczucia ma szczere. Nie jest to miłość taka, jaką wy byście, jak wy myślicie o takiej miłości. Bardziej mi się tu pokazuje pożądanie, chemia, pragnienie. Jest wiadomość od tej osoby do ciebie, kontakt z jej strony, spotkanie, tak? Szczere uczucie. Szczere uczucie. Niespodziewanie ona się może do ciebie odezwać, jest gwałtownie i niespodziewanie kontakt z jej strony. Taki niespodziewany. Ona nie jest do końca szczerą osobą z tobą, przez to właśnie swoje takie skryte usposobienie. To nie jest miłość, ale to jest takie silne zauroczenie, taka chemia, pożądanie. No mówię wam, taka karta bratniej duszy, no jak nic mi tu wychodzi w tych kartach. Zobaczymy jeszcze, czego ta osoba ci nie mówi, co przed tobą ukrywa. No, znów mi się pokazują skryte uczucia. No i tak, pięknie. Karta, która mi wyszła, pokazuje, czego ta osoba ci nie mówi. Wychodzi mi, że nie mówi ci, że cię kocha. Ona nie mówi, że cię kocha. Nie mówi, że tęskni, że pragnie, że żałuje, tak? Dla części z was osoba będzie miała rodzinę. I jest karta bratniej duszy dla was. Karta kochanków, karta niespełnionej miłości. Ona czuje to samo, co ty. Rozgoryczenie, żal, smutek, zranienie, miłość, przyciąganie, chemię, magię między wami. Zobaczę, kochani, jeszcze co schowane, co ukryte przed waszym okiem. Co schowane, co ukryte przed waszym okiem. Kochani, na przeszkodzie tutaj stoi jakaś osoba, osoba trzecia między wami. Miesza się w tą relację. Może być ona powodem rozstania. Jeżeli ono nie nastąpiło, to może nastąpić. To jest ukryte między wami. Wasz partner lub partnerka nie chce wam pokazywać swoich uczuć właśnie z tego względu. Bo jest w potrzasku, jest w klatce. Nie wie, co wybrać i co zrobić. Tak mi się to pokazuje na ten moment. Taka aktualizacja dla Was. No zobaczymy, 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 jak karty zarezonują. Wychodzi mi tu trudna, burzliwa relacja między Wami. Brak kontaktu, relacja w zawieszeniu, tak? Osoba trzecia, która miesza, mota tutaj w tej relacji. Niekoniecznie tą osobą trzecią musi być partnerka lub partner, czy albo na zasadzie osoby trzeciej w kontaktach fizycznych, tak? Czy w związkach partnerskich. To może być osoba, która miesza, to może być osoba, która jest przyjacielem, przyjaciółką, może być osoba z rodziny, która buntuje kogoś tutaj. Ale jest rzeczywiście przeszkodą i doprowadza do rozstania między wami, kochani. Podburza, podjudza, buntuje po prostu. Przekonuje do swoich racji i nie jest szczera. Ma nieszczere zamiary. Po prostu tak mi się wychodzi, że część z was może ta osoba nie lubić. Lub coś jej przeszkadza ta wasza relacja. Na tyle mi to się tu pokazuje. Przechodzimy, kochani, do karty numer 2. Mam, kochani, kartę numer 2 dla Was. Dziesiąteczkę dla osób, które wybrały tą kartę. No i przechodzimy, postawię Wam tak samo kartę anielską odpowiedź, anielską radę, podpowiedź przy Waszej sytuacji, przy Waszej relacji. Zobaczymy, co nam tutaj karty podpowiedzą. Jeżeli moje czytania Wam się podobają, oczywiście subskrybujcie, łapki w górę. To bardzo wspiera mój kanał i daje mi znak, sygnał, kochani, że jesteście ze mną, że Wam podobają się moje czytania, moje rozkłady, moje spojrzenie na tarota, tak? Kochani, zobaczcie, jaka karta dla Was wyszła. Wielkie, szczęśliwe zmiany. Czyli coś, czego się nie spodziewasz, coś, o czym myślisz, o czym marzysz, zadzieje się dla Ciebie naprawdę szczęśliwie. Karty zarezonują szczęśliwie. Przechodzę do czytania głównego. Pytanie podstawowe, kim dla niego jesteś, kochani? Dla niego, dla niej, tak? Dla tej osoby. Kim dla niego, dla niej jesteś? Wprowadziłaś zamęt lub wprowadziłeś zamęt w jego, w jej życie. Wprowadziłaś zamęt w życie tej osoby. Ta osoba miała poukładane życie, wszystko się układało według jakiegoś schematu, nic się za dużo tam nie działo, wszystko było stabilne, dopóki ty nie pojawiłeś się w życiu tej osoby. Cały spokój został zburzony, ale żeby nie było, kim dla niego jesteś. Magią, marzeniem, spełnieniem, czymś takim nierealnym i nieuchwytnym. Jakbym miała ubrać wam to w słowa, to ta osoba jakby zgłupiała na waszym punkcie. Tak bym powiedziała. W cudzysłowie, w pozytywnym aspekcie tego znaczenia zgłupiała, po prostu oszalała na waszym punkcie. Dla części z was jest to osoba poznana lub osoba, którą znacie z pracy lub współpracujecie razem. Tak? Przy pieniążku.
Zobaczymy jeszcze, kim dla niego, dla niej jesteś. Ale po prostu jest tutaj szaleństwo. Jest szaleństwo. Nic jak gdyby się nie liczy. Ta osoba co prawda ma wybór i może go dokonać, ale przez swoje problemy, przez swoje, tu dla części będą nałogi różnego rodzaju nałogi, niestabilność emocjonalna tej osoby, sprawia to to, że wy razem nie możecie być. Ona się może wycofywać z tej relacji, wracać, tak zwany wracacz, tak? Może się wycofywać, wracać. Umie Wam wszystko wytłumaczyć, czuje, jak bardzo Wam na nim, na niej zależy, tak? Dobra. Oczywiście moje tak standardowe, ale to będzie chyba moja wizytówka w tych czytaniach, że ciągle powtarzam tak. Jakbym próbowała usłyszeć od Was odpowiedź. <laughs> Kochani, kim dla niego, dla niej jesteś? Wezmę talię pomocniczą. Ale wniosłaś w jej życie magię. Coś się zadziało. Coś ożyło w tej osobie. Uczucia ożyły, tak? Tak? Nie, no po prostu ja sama nie... Jak montuję te filmy później i słyszę te tak, sama jestem zirytowana, ale musicie mi to wybaczyć. Przy tej osobie trochę ta osoba wam nie ufa, powiem wam. Boi się zranienia z waszej strony, boi się ośmieszenia z waszej strony albo że to jest tylko chwilowa zabawa. Te karty mogą rezonować w dwie strony, bo ta karta mi pokazuje, że wy możecie odczuwać to tak samo, jako dar od losu, że ta osoba stanęła na waszej drodze równocześnie jako przekleństwo. Bo teraz to uczucie jest w was, obsesyjne myśli, pragnienie, sny i to jest po prostu umęczenie dla was. Pokazuje mi się też karta zdrady, czyli kim dla niego jesteś. Tu jest też romans, tu jest zdrada. On, ona zdradza partnera lub partnerkę. Czyli tu mi się pokazuje dla części z Was relacja w trójkącie miłosnym. Zobaczymy, co ta osoba czuje do Ciebie. Bratnia dusza. Super, piękny rozkład. Kolejny rozkład, czyli druga karta, bratnia dusza jak nic. On ma do Ciebie miłość, uczucie, zauroczenie, chemię, pożądanie, pragnienie, ale nie okazuje Ci zupełnie tych uczuć. Skrywa. Może Ci coś obiecywać, może Ci coś mówić, ale nie jest w pełni, nie mówi tak Ci wprost. Słuchaj, zależy mi na Tobie, chcę z Tobą być, kocham Cię. Tak? Nie. Tu raczej Wy odczuwacie to pragnienie bardziej niż uczucie z serca tej osoby.
O, ta osoba część rzeczy mówi Wam tylko tyle, ile uważa za słuszne, a część jak gdyby chowa w swoim sercu i nie mówi o tym. Boi się. Boi się, że to uczucie zabrnie za daleko. Boi się, że będzie zraniona, że jak gdyby tutaj jest zranienie, że ta relacja między Wami nie ma sensu. Co innego mówi głowa, co innego mówi serce, tak? Serce mówi, chcę z Tobą być, pragnę Cię, pożądam. Nie widzę życia bez Ciebie. A głowa mówi, to nie ma sensu. Przecież masz żonę, masz męża, masz partnera, partnerkę. To nie ma sensu, to się nie uda. I tu jest taki ze skrajności w skrajność karty pokazują. Takie umęczenie, błogosławieństwo, bo czujecie to, co czujecie, i przekleństwo, bo czujecie, co czujecie, tak? Czyli z jednej strony ze skrajności, z miłości, po taki gniew i bezsilność przy Was. Zobaczymy, co ukryte, co schowane przed Waszym okiem, kochani. Ale karty piękne, mimo że osoba nie pokazuje Wam, uczucie jest. Nie wiem, czemu tak często mi wychodzi ta osoba fałszywa przy jakiś doradca albo strach przed plotkami, strach, tu jest na obronę atak, tak? Czyli ona odpiera od siebie, jak gdyby, jeżeli wy próbujecie coś narzucić, powiedzieć, coś więcej wycisnąć z tej osoby, ona od razu się broni, atakuje, nawet urywa kontakt z wami. Na przeszkodzie, co ukryte, co schowane przed waszym okiem. Ta osoba tu może być przeszkodą. Często mi to w prywatnych czytaniach też wychodzi, że wasz partner lub partnerka, o którą pytacie, jest przeszkodą sam, sama w sobie. Dlaczego? Bo idealizuje, uważa, że wy przesadzacie, że to wcale nie wygląda tak, jak wy mówicie, że robicie bez potrzeby problem z czegoś, co nie jest problemem, że szukacie dziury w całym, tak? A wy chcecie po prostu być z tą osobą, stworzyć stabilną relację. Na ten moment ta osoba nie jest na to gotowa i dlatego ona sama sobie przeszkadza. Nie wie, czego chce. Kochani, tyle ode mnie dla Was. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało. Postaram się nagrać Wam coś jeszcze, jakiś rozkład. Jeżeli macie jakieś pomysły na czytanie, oczywiście piszcie w komentarzach. Będzie mi bardzo miło. Subskrybujcie, łapki w górę, jak się podobało. Widzimy się w kolejnym czytaniu. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Cześć.